7!
Siódema?
Você se machucou muito?
Não, só dor de barriga.
Jesteś ranna? Nie, tylko boli mnie brzuch.
Também, né?
Zjadłaś za dużo czekolady.
Meu chocolate à Vera.
Eu podia ter tomado um tiro, sabia?
Mogłam dziś zginąć.
Fecha os olhos, 7.
Zamknij oczy.
Quê?
Co?
Fecha os olhos, vai.
Zamknij oczy.
Poca.
Daj spokój.
Fecha os olhos.
No zamknij.
Agora abre.
Teraz otwórz.
Feliz aniversário.
Wszystkiego najlepszego.
Tá pronta pra dormir?
Idziemy spać.
Precisa descansar pra ficar boa logo.
Musisz odpocząć, żeby wydobrzeć.
O que que vai acontecer agora que você é adulto?
Co się zmieni, gdy będziesz dorosły?
Nada, né?
Nic.
Vou continuar sendo eu.
Nadal będę sobą.
Minha mãe falou que quando a gente vira adulto, tudo fica diferente.
Mama mówiła, że gdy się dorasta, wszystko się zmienia.